Janusz Pindera z nami. Panie Januszu, oglądał pan chyba mnóstwo takich wielkich bokserskich wydarzeń w Polsce i na świecie, no ale to, co będzie we Wrocławiu, to będzie absolutny szał, jeśli chodzi o polski rynek. Chyba tak druga taka walka po Kliczko Adamek.
No na pewno, tak. Oczywiście Polska, jeśli chodzi o kategorię ciężką, miała kilka takich walk, które budziły przeogromne zainteresowanie. Oczywiście pierwszą taką walkę, jeśli chodzi o rekordową oglądalność, to miała walka Andrzeja Gołoty z Timem Witherspoonem. Wrocław, również hala ludowa.
dwanaście milionów chyba.
Tam było dwanaście milionów, więc to była naprawdę, ale to była pierwsza walka Andrzeja w Polsce po jego, prawda, nazwijmy to, wyjeździe po latach. Później ogromne zainteresowanie budziła walka Tomka Adamka, wypełniona hala z kolei w Łodzi z Gołotą, prawda? Więc jeśli chodzi o sportowa, to, to Andrzej już był właściwie po swoim najlepszym okresie, Tomek dopiero wchodził, wychodził z kategorii junior ciężkiej, ale zainteresowanie było naprawdę przeogromne. No ale jeśli chodzi o, oczywiście o sportową wartość yy, wydarzenia kategorii ciężkiej, to te dwie walki właśnie wrocławskie, a więc Adamka z Kliczko. Nieprawdopodobna historia, pełny stadion, czterdzieści pięć tysięcy wówczas. Jeden pas, bo pas organizacji był wówczas W B C, należący do Witalija. Tutaj będą te trzy pasy. Tak się składa, że nie będzie W B C, bo ten W B C należy do Tysona Fury'ego, ale będą trzy inne, plus ten I B O, który od lat, od czasów jeszcze walk Lennoxa Lewisa z Holyfieldem jest jakby przyklejany do tych najważniejszych pasów. A więc chociażby dlatego znaczenie czysto sportowe tej walki będzie duże, choć faworyt wydaje się dosyć jasno określony. Będzie nim Usyk, ale jak się patrzy na takiego Dubois, jak tak się stanie przy nim, to widać, że to też jest facet, którego nie można lekceważyć, bo wiemy, że potrafi uderzyć. No oczywiście zaburza troszkę to mm, ocena Dubois, ta pierwsza runda walki z Lereną. No, no, na ile ta kontuzja kolana miała tam wpływ, na ile, że trzy knockdowny, właściwie bardziej taki, powiedziałbym, niecierpliwy sędzia nerwowy mógłby ten pojedynek już przerwać i w ogóle nie, i nie byłoby dyskusji dzisiaj w ogóle o takim y, pojedynku. No ale później Dubois skończył y, to efektownie. No, sam jestem y, ciekawy, bo zawsze jak y, Usyk walczy z takimi potężnymi facetami, z tymi typowymi ciężkimi, no to jest zawsze pytanie tych, którzy troszkę mniej znają się na boksie, a jak on sobie poradzi. Ale tak naprawdę, kiedy Usyk stoi przy takim Dubois, no to tak, ani nie jest specjalnie od niego niższy, to jest kilka centymetrów zaledwie, waży te swoje sto kilogramów, ale przy tym wykorzystuje nieprawdopodobnie te swoje atuty, które są wyjątkowe, bo to jest i mobilność, ta umiejętność korzystania z odwrotnej pozycji w perfekcyjny sposób.
Przez moment nie stanie w miejscu, a więc nawet jak zostanie trafiony, to jest tam gdzieś cały czas w ruchu, no i ciężko go tak przymierzyć, a to lubi Dubois, jak mu stanie rywal i wtedy on może go czysto trafić. Dwa, no i ten nieprawdopodobny silnik, który pozwala mu cały czas na tej piątce jechać od pierwszej do końca dwunastej rundy. Także, także to jest zmora dla jego rywali, no bo nie każdy potrafi to wytrzymać. I myślę, że to mogła być też zmora również. Mam nadzieję, że doczekamy się kiedyś tej walki wreszcie z Tysonem Furym. I to byłby jeden z problemów, moim zdaniem, Tysona Fury'ego, że to by się nie uderzy, prawda, nie, inaczej nie rozwiązało. Natomiast no, sam fakt, że widzimy tutaj tyle ludzi ze świata Dona Charlesa, trenera Chisory, który teraz jest, prawda, trenerem Dubois. Widzę tu Egisa Klimasa, którego kiedyś poznałem w Nowym Jorku. Właściwie konkretnie mówiąc, poznałem go w New Jersey, bo wtedy był w ekipie Głaskowa, który walczył z Tomkiem Adamkiem w Betlejem. No, tych ludzi tu już było sporo, a będzie ich przecież co niemiara, kiedy zjadą się wszyscy do Wrocławia. I znów będzie ta atmosfera takiego no, wielkiego wydarzenia, które ogląda świat, może nie cały świat, nie przesadzajmy, ale na pewno Anglia, tam sporo ludzi z branży na pewno będzie zainteresowanych tym pojedynkiem. Dla Dubois to jest taka szansa, która może mu się nie powtórzyć. Znaczy szansa w tym sensie, że dostaje walkę o, o wszystko tak naprawdę, co jest ważne. No wyobraźmy sobie, że sprawia sensację, wygrywa Dubois, no to gdzieś on zupełnie jest w kosmosie, on zupełnie jest w innym miejscu. Otwiera się wszystko zupełnie co innego. Ja mówię, prawdopodobieństwo takiego scenariusza jest, myślę, niewielkie, ale zawsze, kiedy mamy do czynienia z takim pojedynkiem, zawsze istnieje. No.
No jest coś takiego, jeśli chodzi o Usyka, zwłaszcza jeśli chodzi o kibiców, którzy mniej śledzą boks, że mimo że on wygrał dwa razy z Joshuą, z gościem, który był, no swego czasu był, wróżyło się, że to będzie kolejny Tyson, że tak pięknie nokautuje, jest wielki, potężny, nadal ludzie wątpią w tego Usyka.
Mhm. Mhm.
Zwracają na to uwagę, że on jest z niższej kategorii wagowej.
No właśnie, ale przecież pamiętajmy, Ray Mercer też był z niższej kategorii wagowej, był niższy jeszcze sporo od Usyka, a jak wychodził do kategorii ciężkiej, walczył na przykład z Witherspoonem, właśnie w dziewięćdziesiątym szóstym roku w Atlantic City na gali, gdzie, gdzie Andrzej walczył ten rewanżowy pojedynek z Bołem, to jakby nikt tego w ten sposób nie stawiał w, w takim kontekście. A przecież zarówno czy Lennox Lewis, czy Riddick Bowe to byli faceci o parametrach sto dziewięćdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt pięć Lennox Lewis. To byli też potężni goście, to byli też właśnie przynależni do tego świata olbrzymów, które mamy dzisiaj. No ale, a, a dzisiaj jest taki obraz, powiedzmy, że praktycznie już ludzie w granicach dwóch metrów, no to jest ten świat olbrzymów, który już nikogo nie dziwi, bo właściwie to już jest taki jakby norma w tejże najcięższej kategorii, a ci wszyscy tacy, którzy mają sto dziewięćdziesiąt, czy tam troszkę niżej sto dziewięćdziesiąt, to już są mali, a szczególnie jak są z niższej kat...
To są, to już są mali. A to taka zmiana pokoleniowa, jak teraz taki Van Bejamy na przykład do N B A zmieniający temat wchodzi.
No, no właśnie.
Gość, który się rusza jak mały, a ma dwa dwadzieścia pięć, nie?
No. No a ma dwa dwadzieścia, no to to jest nieprawdopodobne. Ja pamiętam jeszcze koszykówkę, tak wracając do tych dawnych czasów tutaj polskich, jak wychodził ktoś mierzący ponad dwa metry, to nie potrafił się poruszać, prawda? A dzisiaj, a dzisiaj, a później gdzieś pojechałem na Mistrzostwa Europy e, e, w siatkówce i widziałem, jak się e, poruszają ludzie mierzący po powiedzmy dwa metry i kilkanaście centymetrów. No ale był taki Nikos Galis sto osiemdziesiąt, który też wtedy wrzucał ile się dało tych punktów w reprezentacji Grecji. Ale wracając, wracając do boksu, ja myślę, że trzeba mieć coś specjalnego, żeby zredukować, zniwelować te warunki fizyczne. No Mike Tyson miał sto siedemdziesiąt osiem, ale miał coś nieprawdopodobnego, że zmorą było tym wysokim walczyć z Mike'em Tysonem, a nie odwrotnie. Bo on był tak ustawiony, że znakomicie sobie radził z tymi dużymi. On małego po prostu tak boksował. No. Zawsze ktoś był od niego większy. Yy, Usyk yy, potrafi wykorzystać głowę swoją w sposób nieprawdopodobny. To jest bardzo inteligentny I Q ringowy, ma bardzo wysokiej klasy, na bardzo wysokim poziomie i potrafi chyba też mieć tą głowę chłodną w trakcie nawet trudnych sytuacji. Pokazał to z Joshuą. Miał bardzo, miał potwornie trudną rundę.
Joshua w drugiej, drugiej rundzie.
Wydawało się, że ten moment przełamania, przechylenia szali już tak zdecydowanie na korzyść Joshua jest bardzo duży i on wtedy się odradza i wtedy wchodzi na ten, prawda, ta kontra finiszowa jest nieprawdopodobna. A z drugiej strony w pierwszej walce mógł się pokusić o e, walkę zwycięską przed czasem, gdyby poszedł na całość, posłuchał narożnika i troszkę zwolnił, jakby też wyeliminował ryzyko ze swojej e, strony, prawda? Bo taki, czy potrafi być też taktycznie zdyscyplinowany, słucha swojego narożnika, przecież to są ludzie, jak tak patrzymy, no nie mają za sobą jakichś wielkich, olśniewających karier trenerskich, jak patrzę na trenera Łapina chociażby, prawda?
A się, się człowiek zastanawia, czy ten Usyk sam nie trenuje.
Nie, nie, ale widać, ale, ale widać, że ten cały sztab jednak działa. Pamiętam, z Masternakiem rozmawiałem kiedyś, kiedy był długo tam na zgrupowaniu, był sparring partnerem, no to był pod wrażeniem, naprawdę. Był pod wrażeniem i wszystkiego, to w jaki sposób współgra to wszystko podczas tych przygotowań, ale też był pod wrażeniem intensywności przygotowań. No niewielu ludzi potrafi tak intensywny trening.
Tak to Fiodor mówił, że to jest niesamowity ten silnik i regeneracja szybka.
Tak, to nie ka- tak, to jest nieprawdopodobne i mówił, że to jest niewiarygodne, ile on też sparuje, ile tych rund sparingowych.
On już teraz paruje, on się pod sierpień.
No i to jest facet, który, no, bo odnosi się wrażenie, że on jest w stanie poboksować na podobnym tempie dwadzieścia rund. No.
Mhm.
Ale byli kiedyś ludzie, boksowali piętnaście, dwadzieścia czy więcej rund, dawali radę. On jest taki człowiek żelaza, te nogi wytrzymują to tempo, nogi nie siadają, nogi karmią wilka, jak on mówi, a jak dalej karmią w takim dobrym stylu, no to wszyscy ci, którzy wychodzą z nim do ringu, przeżywają trudne chwile, a czasami koszmar.
No to właśnie Master mówił, że niektórzy, rywal Usyka już zwalnia, a on wtedy dopiero wrzuca piąty bieg i zaczyna iść do przodu. O Fury'ego chciałbym jeszcze pana zapytać, jak pan tak patrzy na to, co się dzieje z Furym, który no, wydaje się, że unika Usyka. Czy faktycznie on widzi tu jakieś zagrożenie? Jak pan...
Ja
Bo pamiętam na przykład historię Riddicka Bowe, Lennoxa Lewisa.
Też, też były takie w przeszłości historie.
Ale to był... Tak, no były oczywiście, nie chcieli walczyć ze sobą, ale z drugiej strony ja wydaje mi się, że to winą tego stanu rzeczy są pieniądze, te, te przeogromne pieniądze, które pojawiają się dla tych, którzy walczą na najwyższym poziomie, dla tych ludzi z tymi wielkimi nazwiskami, mistrzami kategorii ciężkiej, nie tylko. Jeżeli my mówimy, już dla nas nie robi specjalnego wrażenia tych, którzy słuchamy, a tym bardziej na tych, którzy podpisują te kontrakty, takie sumy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt milionów do, do, dolarów, no to przecież osiem też w ogóle milionów dolarów to, to jest w ogóle jakaś suma śmieszna, prawda?
Osiem, osiem to są drobne tutaj. No Fury się śmiał z tego.
Śmieszna. Ale z drugiej strony, jak sobie patrzymy, jak przeanalizujemy cały boks zawodowy, jak czasami niewiele otrzymują mistrzowie świata w innych kategoriach wagowych bez tych głośnych nazwisk, tam są dopiero drobne, prawda? pięćdziesiąt, sto tysięcy dolarów, czy czasami mniej są przecież takie walki. A więc ja myślę, że jak ktoś, kto zarabia te kilkadziesiąt milionów dolarów, no to może się już później tym wszystkim bawić, może kaprysić, może grymasić. W Gloria Niepokonanego to jest, jesteś nimb niepokonanego, to jest coś szalenie istotnego. To cały czas potrafisz to oprócz tego budować, że właściwie nikt cię nie pokona. I taki Tyson Fury, kto wie, może on myśli, być może tak lekceważąco opowiada się o, o Usyku, ale, ale może gdzieś tam mu do głowy dochodzi myśl, a może mia, będę miał z nim problemy, na przykład walka będzie dwunastorundowa, nie potrafię go stłamsić, będzie mi uciekał, zmęczy mnie. Chociaż nie sądzę, żeby ktoś taki jak Tyson Fury tak myślał. Ja, ja myślę, on chyba sam tak.
To on chyba sam nie wie, co myśli.
Myślę, że on sam nie wie, co myśli i w pewnym momencie chyba na tą walkę się zgodzi, mam nadzieję, no bo szalenie... Kiedyś myśleliśmy, że no, największą walką, jaka byłaby we współczesnym boksie, byłby pojedynek Anthony'ego Joshua z Tysonem Furym, kiedy, prawda, byłaby to walka o, o wszystkie pasy. Później Joshua traci te pasy. I dzisiaj pytanie jest troszkę innego typu. Czy znowu wracamy do tego, czy ten mały Usyk z niższej kategorii da radę temu człowiekowi górze, temu, temu olbrzymowi, i czy też, czy też nie da. No chciałem, chciałbym, żebyśmy przeżyli taki, taki pojedynek, mogli go obejrzeć. Ja osobiście jeszcze chciałbym taki pojedynek bardzo skomentować. No także wierzę w to, że ten scenariusz optymistyczny, że ta walka dojdzie do skutku, się ziści, ale kiedy ma się do czynienia z kimś tak labilnym, jeśli chodzi o swoją, o swój mental mhm. i te swoje, prawda, decyzje, jak Tyson Fury i jego sztab, to wówczas pojawiają się wątpliwości i to bardzo duże. Ale gdyby doszło do walki, to byśmy mieli do czynienia naprawdę z kimś, z czymś naprawdę wyjątkowym, wydarzeniem wyjątkowym, bo postawiłbym delikatnie na Fury'ego, ale to byłoby procentowo bardzo nieznacznie, dlatego że twierdzę, że Usyk ma tyle atutów też w swoim boksie, że mógłby bardzo zredukować z kolei atuty Tysona Fury'ego.
Jeszcze ostatnie pytanie na koniec. Czy Usyk jest w stanie przebić legendę braci Kliczko? Czy to już jest porównywalny poziom?
Myślę, że no, byli, byli przez długi czas, pamiętam, byłem na, na Ukrainie Pojechałem z Edkiem Durdą z Kanału Plus, materiał mieliśmy umówiony, byliśmy w biurze u Witalija Kliczki, rok dwa tysiące dziewiąty, on wtedy jeszcze był po pierwszych przegranych wyborach na mera Kijowa, później już trzykrotnie wygrał te wybory i dalej jest, prawda, merem Kijowa.
Oni jednak byli w wadze ciężkiej przez długi czas.
Natomiast zainteresowanie i rozpoznawalność absolutna, stuprocentowa, także praktycznie wszyscy wiedzieli, kto to są bracia Kliczkowie, co nam pomogło szybko przekroczyć granicę w drodze powrotnej bardzo. Ale dzisiaj myślę, że już postać Usyka to już nie jest to, co było rok, dwa lata temu. To również jest dzisiaj postać numer jeden. Absolutnie. Rozmawiałem z takimi, nawet teraz podczas tej ostatniej gali we Wrocławiu, z młodymi dziewczynami, które tam studiują, Ukrainki, które studiują we Wrocławiu, które pracują, dorabiają, pracując w hotelu, czy na recepcji, czy powiedzmy, czy kelnerki. I, i, i jak rzucałem to nazwisko, to wszystkie wiedziały, kto to jest Usyk, mimo że sportem i boksem się w ogóle nie interesują. Także jest, jest duża rozpoznawalność i myślę, że jeżeli będzie ta walka dobrze, prawda, ktoś pomyśli dobrze o tym, aby dotrzeć do tych wszystkich takich środowisk, to, to myślę, że sporo ludzi przyjdzie na stadion we Wrocławiu.